W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o zmianie. Tak więc zostań ze mną do końca. Opowiem Ci o zmianie mojego życia prywatnego i związanego z moją karierą i o tym, jak ja funkcjonuję świadomie, będąc w tej zmianie, do czego oczywiście również Cię bardzo zapraszam. Zobaczysz też moją codzienność, zobaczysz Zuzię i zobaczysz to, jak wyglądał mój początek tyg- ostatniego tygodnia października. Trzymajcie się, do zobaczenia. No, dzień dobry, dzień dobry, witamy bardzo, bardzo serdecznie. Poniedziałek, Zuzia już w przedszkolu, a ja biegnę do auta i do pracy. Ale zanim do biura, <laughs> to jeszcze musiałam się napić kawusi po drodze. Zuzię byłam dzisiaj zawieźć sama, czasami ją zabieram się ona z koleżanką. Dzisiaj byłam ją zawieźć sama i teraz lecę prosto do biura. No cześć, <laughs> tak wygląda mój poniedziałkowy poranek. Praca wewnętrzna. Teraz mm, analiza kosmogramu, yy, channeling, tarot, po to, żebym mogła zacząć nowy tydzień w pełni mocy. No i pięknie jest tak otrzymywać kwiatki <laughs> z początkiem tygodnia. No, dzień dobry, dzień dobry, witamy. Wtorek. Edgar, cześć Edgar. Światełko się pięknie pali. Jest godzina, oczywiście kola zero ze mną. Jest godzina trzynasta czterdzieści. Ja jestem dosłownie na chwilę tutaj w gabinecie, na teraz, niedługo jadę po Zuzę. I dzisiaj mamy rodzinne popołudnie. Będę gotowała znowu obiadek dzisiaj dla rodzinki. I powiem Wam szczerze, że od momentu wyprowadzki z Holandii nie musiałam gotować.
Ale umiem to robić i przypominam sobie ostatnio, jak wielką przyjemność mi to sprawia i uświadomiłam sobie, że gotowanie dla większej ilości osób jest zdecydowanie fajniejsze <laughs> niż tylko dla dwóch. A jest nas trochę więcej ostatnio. <laughs> Ale o tym kiedyś może więcej Wam opowiem. E... Oj, i jest mój kwiatuszek piękny, który wczoraj dostałam. <laughs> E... Trzymajcie się, dobrego dnia. No, co tam Zuziuś u Ciebie?
Yy, dobrze.
Dobrze, a skąd wracasz?
Yy,
Przedszkola, tak? A co tam masz?
cukiereczki i kilka zabawek.
Okej, no dobrze. Jedziemy z Zuzią do Piły. No i słuchajcie, tak wygląda nasz czas w biurze, tak? <laughs> Mama przy komputerze, a Zuza przy...
Tablecie.
No właśnie. <laughs> Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie w części merytorycznej dzisiejszego vloga. Dzisiaj porozmawiamy sobie o zmianie. Jest taki moment w naszym życiu, gdzie potrzebujemy naprawdę zmienić całe nasze życie. I jest to, astrologia to tłumaczy w ten sposób, że jest to zmiana węzłów księżycowych, przejście z węzła południowego na północny. Południowy węzeł to jest to, co niesiemy ze sobą z poprzednich wcieleń, z tego wcielenia, z początku naszego życia. Bo tak naprawdę nasza dusza wybiera sobie cel na obecne wcielenie i ten cel jest zazwyczaj ze skrajności w skrajność, czyli idziesz z jednego węzła do drugiego, <clears throat> czyli idziesz jakby z jednej swojej osobowości i tożsamości do zupełnie nowej, innej. I zmiana tożsamości nie jest łatwa. Łączy się ona z transformacją i ten czas zmian jakby jest pomiędzy, taki najpotęż-, najpotężniejszych zmian jest pomiędzy trzydziestym piątym, szóstym a trzydziestym dziewiątym, czterdziestym rokiem życia. Szmat czasu, <laughs> dużo czasu. Ja, dla mnie jest to temat bardzo mocno żywy i ja przyznam szczerze, że akurat u mnie, ale zaznaczam, ja jestem solarnym skorpionem, czyli u mnie musi umrzeć stare, żeby mogło narodzić się nowe, czyli powstaje jak ten feniks z popiołów. I tak też się dzieje w moim życiu, ale yy, są te zmiany, które się pojawiają naprawdę na lepsze.
Jak sobie z tym wszystkim radzić? I powiem Ci szczerze, że w momencie, kiedy żyjesz bardzo świadomie, jak ja, korzystasz z narzędzi, obserwujesz swoją transformację, obserwujesz rzeczywistość, która Cię otacza, e, widzisz, co potrzebujesz jakby jeszcze przerabiać, e, e, robić, żeby faktycznie ta, ta, ta ewolucja Twoja szła w jak największej lekkości dla Ciebie. I ja z całego serca zapraszam Cię do tego, żebyś podchodziła do swojego życia również tak samo świadomie, bo wiedzieć jest naprawdę dobrze. <laughs> Wiedzieć, co Cię czeka yy, i, i czy to w kwestii relacji. Ja teraz jakby jestem w zupełnie nowej relacji. Przypomnę Ci, że mm, dwa lata temu yy, rozstałam się z moim byłym mężem, a w lipcu minął rok od rozwodu, więc tak naprawdę po około dwóch latach weszłam w zupełnie nową relację. I nie jest to relacja <laughs> taka, no, schematyczna, przyznam szczerze, ale o tym może kiedyś opowiem. Na razie chciałabym to zachować dla siebie i do mojego najbliższego otoczenia, ale w każdym razie ja chcę Ci powiedzieć, że jak już wejdziesz na tą właściwą linię czasową, jak już połączysz się z tą właściwą osobą i wiesz, że to jest to, że to jest ten moment, ten etap Twojej drogi, gdzie jakby to jest właściwa osoba, z którą potrzebujesz się połączyć, tworzysz sobie kompozyt pod relację, sprawdzasz synastrię i jakby wtedy jakby to Twoje życie zaczyna przyspieszać, tak jak moje przyspieszyło, bo wiesz, jeżeli wiesz coś, że jaki związek, co to jest za związek, co to jest za relacja yy, i wiesz, po co w nią wchodzisz, wiesz, jakie będziesz miała lekcje do przerobienia i wiesz, jak, e, po co jest ta relacja, jakby przestajesz mieć wątpliwości i Twoje życie zaczyna po prostu tak przyspieszać. I z drugiej strony wszystko dzieje się bardzo naturalnie. I to jest niesamowite, że w kwestii dzieci, <clears throat> mojej Zuzi czy mojego partnera, jakby to wszystko się jakby wiąże tak pięknie, tak łatwo, tak super, że nawet nie ma czasu, żeby się zastanawiać, czy to jest właściwa droga, czy ja na pewno tego chcę, bo po pierwsze to czujesz, a po drugie wiesz, po co ci to, do czego cię to prowadzi i jakby jesteś bardziej jakościowo w tej relacji. I to dotyczy też innych zmian, na przykład zmiana, jeśli chodzi o, o karierę. Ja czuję bardzo mocno, że Ja przechodzę tą wewnętrzną transformację i czuję, że ona się przekłada na biznes, ale że coraz mniej faktycznie już będzie mnie łączyć z tą księgowością w Holandii. Tak czuję. I może jeszcze jakaś część mnie próbuje się tego trzymać, bo to jest mój dorobek życiowy, ale z drugiej strony wiem, że potrzebuję to puścić, żebym mogła skupić się na tej duchowej części biznesu, więc jakby mm, dzieją się u mnie niesamowite rzeczy, ale one wymagają odwagi, wymagają otwartości na zmiany, bo jak kreujemy opór, to jest nam trudniej w tych zmianach funkcjonować, więc i w momencie, kiedy wiesz, co Cię czeka, bo możesz to sprawdzić z poziomu kosmogramu, Human Design czy channelingu, po prostu funkcjonujesz w tym, idziesz z tym prądem i niestraszne są Ci nawet te wyzwania, o których też Ci ostatnio wspominałam. I e, ostatnio jakby nagrywałam taką fajną rolkę, <laughs> o ją też znajdziesz tu na kanale na YouTube, bo wrzuciłam, że ja jestem po prostu od tego, żeby uczyć się tańczyć w deszczu e, i prowadzić przez ten deszcz, przez tą transformację, bo uwaga, <clears throat> świadome przejście przez transformację, czyli zmiany, da Ci więcej wiatru w skrzydła, poczujesz się bezpiecznie, poczujesz się spokojnie. Dlatego też zapraszam Cię do tego, żebyś korzystała z mojej oferty. Oferta ym, Human Design, odczyty relacyjne, kariery najwyższego potencjału, kosmogram, relacje, kariera, najwyższy potencjał i oczywiście zapraszam Cię do współpracy indywidualnej jeden na jeden. Myślę, że to wszystko w dzisiejszym e, temacie. Oczywiście przypominam Ci, a jeszcze w sumie o tym tutaj chyba nie mówiłam, w połowie listopada będę w Amsterdamie, więc jeżeli chcesz, jesteś z Holandii i chciałbyś, chciałabyś umówić się ze mną na konsultację jeden na jeden z odczytem, jest na to możliwość. W moim sklepie znajdziesz tam wszystkie informacje. Do zobaczenia kolejnym razem. Mam nadzieję, że dałam Ci taką mm, inspirację do tego, żebyś wiedziała, że zmiany są dobre i mimo tego, iż w dorosłym wieku, yy, dojrzałym, dojrzalszym reagujemy na nie bardzo opornie, bo nie chce nam się tych zmian, one mają nas zaprowadzić do lepszego życia. I z tą myślą Cię zostawiam. Zapraszam Cię do swojego kręgu. Jestem tu dla Ciebie i z ogromną radością i, i miłością w sercu poprowadzę Cię na drugą stronę <laughs> mocy, <laughs> na węzeł północny. Słuchaj, a ja właśnie, jeżeli jesteś już po przejściu węzła północnego, ale nadal nie czujesz, że jesteś w swoim własnym miejscu, też trzeba zrobić z tym porządek. Czyli jeżeli się zgapiłaś i jesteś po czterdziestce, zgapiłaś w cudzysłowie, jesteś po czterdziestce, to wiedz, że mm, Że jeszcze jest czas na to, żeby wejść w ten węzeł północny z czystą świadomością, nie? Bo to jakby to przejście jest pomiędzy trzydziestym szóstym a czterdziestym rokiem życia, ale jeżeli nie przechodzisz go świadomie, to jakby nie jesteś w pełni tym, kim masz się stać, czym masz się stać, no i wtedy jakby to życie jeszcze Cię tam troszeczkę e, Ci trochę utrudnia. <laughs> Tak więc um, każdy moment jest dobry na transformację. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Natalia Polcyn-Geisler, mentorka transformacji kobiet. Nauczę Cię tańczyć w deszczu.